Synagoga w Centrum Żydowskim w Oświęcimiu to ostatnia tego rodzaju świątynia w mieście nad Sołą. Dawniej było ich kilkaset. Przetrwała drugą wojnę światową, przez kilka lat znajdowała się tu hurtownia dywanów, lecz po przywróceniu jej dawnej świetności dzisiaj zagraża jej katastrofa budowlana.
Ostatnia ekspertyza dotycząca stabilności skarpy, na której znajduje się synagoga, wykazały no, bardzo zły stan, więc jest pilna potrzeba zajęcia się całym tym terenem i wzmocnienia skarpy. Koszt szacowany jest na około miliona złotych, około połowy to są pieniądze już zebrane, to są pieniądze głównie, które pochodzą od prywatnych darczyńców, głównie ze Stanów Zjednoczonych. Wszystkich, którzy chcieliby wspomóc prywatnie czy instytucjonalnie, mogą to zrobić oczywiście zaglądając na naszą stronę internetową, tam są podane informacje o aktualnym stanie i także są informacje, gdzie można wpłacać pieniądze, czy w jaki sposób można wspierać ten projekt.